Tyska.
Ależ teraz świetna sytuacja będzie niebezpieczna.
Ależ tutaj piękne podanie, czy będzie bramka? Broni Olszewski.
Olszewski fenomenalnie. Szósta minuta i to była setka dla Troszyna.
Zobaczmy.
Świetne przejęcie Dzięgielewskiego. Dzięgielewski teraz wykłada piłkę do Sauczka.
Sałczek nie ma spalonego!
Sauczek!
I nie opanował Sałczek.
Ależ tam Sauczek jeszcze!
Jeszcze pole karne! Ależ świetna, kapitalna e, interwencja. Interwencja słuch przy piłce Troszyn, ale jeszcze poprawił Gołoś.
Wspaniale, pięknie.
No świetna piłka na Sauczka.
Idealne podanie teraz. Trochę wyrzucony Sauczek, ale utrzyma się przy piłce, ma trochę miejsca.
No będzie musiał poczekać na Antkowiaka tutaj, ale łamie Sauczek uderzenie i łapie Luchyk. Ruiz, rozpędza się Ruiz. Będzie miał dośrodkowanie, akcję, sytuację, Ciach, uderzenie i gol!
Ależ bramka!
Gol w czternastej minucie, Arkadiusz Ciach otwiera wynik tego spotkania.
Niespodziewanie, niespodziewanie tracimy bramkę. Dobra, teraz próba, będzie sytuacja, uwaga, może jeszcze...
I Dzięgielewski odbiła się ta piłka.
Ależ Koblik. Uwaga.
I głębokie dośrodkowanie, jeszcze tam powalczył Caceres. Na szczęście tego sezonu był bardzo dobry w wykonaniu podopiecznych Michała Chryszki.
No ale tam był naciskany. Ale teraz będzie niebezpiecznie, uwaga!
No i dośrodkowanie, łapie Olszewski, jeszcze wypluł tą piłkę. Czy będzie dwa, blokuje Karmański, jeszcze Tyska dobitka.
Ależ tam była groźna sytuacja.
No. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze obejrzymy bramki ze strony, albo bramkę ze strony biało-czerwonych. Jeszcze. Jeżeli ten wynik się utrzyma, to spodziewam się dużych zmian po przerwie w grze, bo trener Sasal potrafi to zrobić. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze obejrzymy bramki ze strony, albo bramkę ze strony biało-czerwonych. Jeszcze groźnie, zamieniło się w polu karnym i dwa do zera.
I gol, niestety, ależ sytuacja. Niesamowicie dzisiaj skutecznie grają piłkarze Troszyna. Mamy zero dwa, no to już jest bardzo, bardzo niebezpieczny wynik. Dwie minuty temu.
Oj, oj, oj.
Ależ też naprawdę, naprawdę.
Wrzucał bezpośrednio z autu w pole karne. Karmański głęboko. Olszewski uderzenie, ale niestety
Ależ dzisiaj gramy niefrasobliwie, naprawdę. Strata Choroszyńskiego.
bardzo dużo błędów i teraz znowu Ruiz, bardzo aktywny dzisiaj ten zawodnik do Tyski. Tyska uderzenie, ale wysoko.
Ej, poślizg.
Wrzutki.
Jeszcze Gołoś, Gołoś, przedziera się Aleksander Gołoś, Kosakiewicz i e, łapie Suchocki.
I za...
Gołoś do Witasika. Olszewski na lewą stronę do Chorosińskiego. Chorosiński versus Tyska. Chorosiński do środkowania.
Gol!
Gol!
Mamy to bardzo szybko!
Gol! Gol! Król Antek! I mamy bramkę kontaktową.
pięćdziesiąta minuta meczu, właściwie końcówka czterdziestej dziewiątej. Sędzia każe grać dalej. Ale świetnie tam teraz, ale jeszcze Troszynianie utrzymali się przy piłce. Będzie niebezpieczna sytuacja, będzie próba strzału, tak! Ale bardzo niecelnie.
Uderzenie i tuż obok bramki. Teraz Chorosiński.
Oj, sporo miejsca ma teraz Sałczek, żeby tą piłkę dograć.
Sałczek i Antkowiak, ależ tu było blisko. Strona e, już rozpędza się Ruiz.
Oj,
Ruiz, uderzenie, gol!
ależ bramka, ależ odpowiedź, ale tam poślizgnął się. No coś niesamowitego, ależ dzisiaj mamy festiwal strzelecki, już jeden do trzech. Wydawało się, że wracamy do gry i dostajemy kontrę i...
Palonym któryś z zawodników L K S-u, ale gramy, mamy tutaj e, przywilej korzyści. Prawa strona e, już rozpędza się Ruiz.
Oj,
Ruiz, uderzenie, gol!
ależ bramka, ależ odpowiedź, ale tam poślizgnął się. No coś niesamowitego, ależ dzisiaj mamy festiwal strzelecki, już jeden do trzech. Wydawało się, że wracamy do gry i dostajemy kontrę i bramkę. sześćdziesiąta siódma minuta meczu.
Gołoś. Kosakiewicz, gol!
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 Ależ jeszcze nie koniec tego meczu.
Łapiemy kontakt.
siedemdziesiąta piąta minuta. Mamy dwa do trzech. I teraz kontra L K S-u.
I zobaczmy teraz Sałczek. Dośrodkowanie, jeszcze ma szansę Tarnacki. Uderzenie, oj, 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 oj.
Ale sędzia tutaj daje korzyść.
Gramy dalej.
Protaziuk.
Aleks Protaziuk.
Ale świetnie Protaziuk to zrobił.
Aleks Protaziuk wychodzi sam na sam z Olszewskim. Kapitalna interwencja. Kosakiewicz, dośrodkowanie i było blisko.
Ależ to była sytuacja.
Kosakiewicz, Kluska i obok.